Szarlotki spróbuj. No i co tam u was, Januszku, kupujecie to większe mieszkanie?
Ale spokój, wujek, nie wiadomo, co z tymi cenami będzie.
A co ma być? Inflacja jest, więc taniej nie będzie, wszystko drożeje. Ukraińcom mieszkań brakuje, Niemiec kupuje na pniu, a deweloper sprzedaje, zanim łopatę wbije.
A mówią, że wielkie spadki się szykują, nawet do 30%.
To nie spadki, to korekta, bo inwestorzy się przestraszyli i chcą szybko kasę wyjąć.
Jak się przestraszyli?
No normalnie wzięli kredyty na mieszkania pod wynajem, teraz kredyty drogie, a rata najmu nie idzie do góry, więc się nie spina i się pozbywają. Długofalowo i tak wszystko urośnie do wartości.
A skąd ty niby taki mądry, wujek, jesteś?
A rozmawiałem ostatnio z Jacusiem, moim doradcą, ty też przecież się u niego radzisz.
Ja tam zawsze wolę sprawdzić, co on mówi.
Przeczytał dwa komentarze na YouTube ekonomista. Chcesz kłótni, wujek? Ja tylko mówię, że nie każdy, kto czyta i słucha, rozumie.
Dobra, wystarczy tego.
No już, już, nie indycz się. Jacuś też mówił, że oprocentowanie kredytów teraz spadło, więc będziesz miał taniej to mieszkanie.
Serio?
No tak, pisz do Jacusia tam, gdzie zawsze on ci wszystko wytłumaczy, a teraz chodź machniemy po jednym na zgodę.
Wujo, namówiłeś mnie.